Film.
A w drugą stronę.
Już mają tor przeszkód.
Torem przeszkód dla nich może być wszystko.
No.
Nawet ręka.
Cześć, ładnie jesteś.
Przecież.
Ale zaraz trochę razem ją
No co, szczurze?
Ale leciutko.
Tak, sobie go sprawdzić. Mam coś tutaj. Mogę podnieść?
Kurczę, chciałam sprawdzić, czy umiem nosić szczura w rękawie, ale nie
Nie.
Założę tylko na stół.
mam rękawa.
Słucham?
Ja mam.
Nie, niech one sobie swobodnie pobiegają, Staśku.
Ale to trzeba takiego trochę większego rękawa mieć, żeby wiesz.
Większy rękaw.
No.
Wiem, ale ja powiedziałam inaczej, wiedząc o tym, że mówi się inaczej.
Że po prostu inaczej.
No co, panie szczurze? No chodź.
Zaraz
Panie szczurze, chodź, nauczę cię twojego imienia. Chodź. Chodź, chodź. Nie, ty tu zostań. Pan szczur. Tak? Jestem pan szczur.
We dwóch tam fajnie.
Jesteś panem szczurem.
A nie.
Aha.
Masz na imię pan
A nie przygniataj go, tylko go najwyżej stamtąd wyjmij.
Szczur. A moja świnka nazywa się Juanita.
<laughs> Okej. Jesteś panem szczurem, wiesz?
Juanita, to jest hiszpańska.
Masz na imię pan szczur.
Mhm.
Pan szczur.
Ile ich tam wchodzi do tego tunelu?
Panie szczurze, co?
No, nawet raz.